Uciekamy gdzieś?
Tam jest pułapka.
Do tyłu?
Ja sobie daję niewidkę i go rucham.
Dookoła? Tylko tam jest trzech, kurwa. Ja uciekam sobie tam. Dobra, wracam.
Zabiłem.
Chlebek za tobą.
Zabiłem.
No laga miałem. Kurwa.
Plec masz.
Pojebłem mu temu gościowi raz jeszcze. Ze spirka. No, ile on ma hapa? Nic nie trafiłem, kurwa, co za fartuchy. Ale się dali. Oby tobie strzelił. Znowu prawie tobie strzelił.
Łe.
Nic nie trafiłem, nie? Ani raz.
Łe. Na trzy hity go zdjąłem w ogóle, a tego na cztery chyba.